Aby zmienić adres e-mail konta Supercell I D, jest to bardzo proste. W Brawl Stars naciśnij trzy poziome linie w prawym górnym rogu, a następnie wybierz ustawienia. Kolejno dotknij Supercell I D, a teraz naciśnij ikonę koła zębatego, którą widzisz w prawym górnym rogu. Następnie wybierz Zmień e-mail i naciśnij OK. Zostaniesz zapytany, czy masz dostęp do tego adresu e-mail. Jeśli tak, wybierz opcję Tak. Jeśli nie, będziesz musiał skontaktować się z działem obsługi klienta Supercell, który ma specjalny program do odzyskiwania kont, do których nie ma się dostępu. W tym przypadku wybieramy tak i na nasz adres e-mail zostanie wysłana wiadomość z kodem, który należy wprowadzić. Po prostu wpisz ten kod, a gdy to zrobisz, wystarczy wpisać nowy adres e-mail, czyli ten, na który chcesz zmienić. Wpisz go tutaj, a gdy już to zrobisz, naciśnij przycisk w prawym dolnym rogu z napisem Zapisz. Po wykonaniu tego kroku adres e-mail Twojego konta Supercell zostanie zmieniony. To naprawdę takie proste. Jeśli chcesz odkrywać ukrytą funkcję swojego iPhone'a każdego dnia, wysyłamy e-mail, w którym w prosty sposób tłumaczymy jedną z nich. Aby również otrzymywać te wiadomości, masz link w opisie, jest całkowicie bezpłatny.